Sandomierskie Biuro Wystaw Artystycznych zaprosiło na drugą już w tym roku wystawę malarską. Tym razem w Sandomierskiej Galerii Wystawienniczej prezentowana jest kolekcja dzieł pędzla Anny Masiul-Gozdeckiej pod tytułem Spotkania. Piątkowy wernisaż wystawy przyciągnął liczną rzeszę koneserów sztuki.
Anna Masiul-Gozdecka to wzięta artystka warszawska. Jej prace znikają, można powiedzieć, na pniu w galeriach sprzedażnych i wydaje mi się, że tworzy niesamowite obrazy, nie tylko abstrakcje, ale również tworzy rysunki postaci, twarzy w niesamowitych kolorach. To nie są prace zwykłe, szare, ona emanuje kolorem.
Obrazy Anny Musiał-Gozdeckiej w Sandomierzu można oglądać pierwszy raz. Jest to kilkadziesiąt prac wykonanych w zasadzie dwiema technikami.
dwadzieścia osiem abstrakcji, tak, jest to akryl na płótnie, również znajdziemy tutaj elementy kolażu, także bardzo ciekawa technika.
Swoimi pracami artystka ze stolicy inspiruje odbiorcę, nie narzucając mu przekazu swoich dzieł.
Malarstwo dla mnie jest również kreowane przez odbiorcę. To, co odbiorca sobie skojarzy, czy wywnioskuje dla siebie, bo każdy to inaczej odbiera. To jest najważniejsze, więc no, przesłanie może każdy sobie swoje wymyślić i dla mnie to jest najwspanialsza część tego, tej pracy. Słyszeć, co inni myślą, co inni sobie wyobrażają, jak odbierają. Nie mam z, z góry założonego przekazu, tylko on się tak kształtuje, prawda? Z, te, z tego, co odczuwam, co zbieram po drodze, z tego, co widzę, co mnie, że tak powiem, inspiruje. Układam jakąś takie, takie malarskie, wizualne poezje, takie wiersze i każdy jest takim oddzielnym światem.
W Sandomierzu, podobnie jak na całym świecie, prace Masiul-Gozdeckiej zostały wysoko ocenione.
Ta wystawa jest dla mnie tak zaskakująca, ponieważ o tej porze roku taka kolorowa, ale powiem tak, oglądam bardzo dużo rzeczy w Polsce i na świecie i to nie jest do niczego podobne. Ja uważam, że to jest wielki sukces artystki.
Uczestnicy wernisażu podkreślali też wielorakie funkcje sandomierskiego B W A.
Takie wydarzenia jednoczą też nas, bo środowisko tutaj ma okazję regularnie się spotkać. I jest to przyjazne miejsce, nawet pomiędzy wernisażami przychodzimy, doglądamy jeszcze raz w innym świetle, o innej porze dnia, jeszcze rozmawiamy, jeszcze doczytamy katalog. Także ja uważam, że takie miejsce w Sandomierzu, no przecież nie ma drugiego takiego.
Wernisaż uatrakcyjnił i uświetnił recital gitarowy wirtuoza tego instrumentu, sandomierzanina Waldemara Dziuby.
Z galerii B W A wypełnionej malarską poezją, otoczoną brzmieniem gitary, Jerzy Strzyż, S T V Info.